Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj dla was poradnik dotyczący zwiększenia celności. Zapraszam. Tak, zacznijmy od tego, że w Battlefieldzie każda broń się od siebie różni. Każda ma inny rozrzut, każdy rozrzut inaczej trzeba kontrolować. Kontrolowanie recoila to jest podstawa, totalna podstawa. Dlatego jeżeli chcecie być dobrymi graczami, chcecie osiągać dobre wyniki, musicie grać większość czasu jedną bronią, określić się do niej i ćwiczyć nią. Dobrym miejscem do ćwiczenia są kanały na zespołowym deathmatchu. Bronią, którą ja sobie wybieram, jest M szesnaście. Z około pięciu metrów mamy taką krechę bez kontrolowania odrzutu, a więc żeby kropka była cały czas w tym samym miejscu, muszę ciągnąć myszą w przeciwną stronę. To, co tu widzimy, to jest odchylenie pocisku, o którym powiem sobie za chwilkę. Zobaczcie też, jeżeli ja myszą ten lewy dół, to po skończeniu strzelania mój celownik nie wraca na to miejsce, tylko gdzieś tu, zobaczcie. Więc jeżeli po strzelaniu chcemy szybko wrócić na nasz punkt, w który chcemy strzelać, musimy mieć to wyczute. Kolejny argument dlatego, dlaczego powinniśmy ćwiczyć cały czas jedną broń. Dobra, ale skoro umiemy już kontrolować odrzut naszej broni, to teraz e, zobaczmy, mimo tego, że celownik jest w jednym miejscu, tak pociski lecą dookoła. Jest to spowodowane odchyleniem pocisku. To odchylenie jest wartością, która zwiększa się wraz z każdym kolejnym strzałem, co oznacza, że przy pierwszym jest ona mała, więc dlatego jeżeli chcemy zmniejszyć tę wartość, co jest nam bardzo potrzebne na większych dystansach, musimy strzelać seriami. Jakie mamy rodzaje serii? Mamy microbursting, gdzie strzelamy z prawie taką samą szybkością jak full auto, z tą różnicą, że odpuszczamy spust tylko na ułamek sekundy podczas strzelania, aby zresetował nam się spread. Dzięki temu zachowujemy dużą celność oraz dajemy wiele strzałów. Na dłuższe odległości jednak nie sprawdza się to, potrzebujemy tam jeszcze większej celności i tam możemy strzelać zwykłymi seriami czterech do siedmiu pocisków, na spokojnie przycelować każdą serię osobno. Jest to bardzo skuteczna metoda, lecz nie jest to proste z tego powodu, że gdy po skończonej serii, gdy kontrolujemy recoil, nasz karabin nie zostaje w miejscu, gdzie strzelaliśmy, lecz w stronę przeciwną do odrzutu, czyli tą, w którą ciągnęliśmy myszką, aby odrzut był jak najmniejszy. Dlatego trzeba po skończonej serii znów wrócić na miejsce naszego targetu, co potrzebuje trochę wyczucia. Następnie na jeszcze dalsze odległości mamy krótkie dwu-, trzy pociskowe serie. Warto celować w głowę i na bardzo długie dystanse strzelamy ogniem pojedynczym. Możemy sobie przestawić tryb klawiszem V lub możemy sami dawkować amunicję. Jednak każda broń jest inna, każda wymaga innej kontroli, innego strzelania. I jeżeli chcecie, możemy zrobić do każdej broni z osobna lub odcinek o tych wszystkich cyferkach, które są na stronie symthic kropka com. Link do tej strony macie w opisie i są tam statystyki wszystkich broni, dokładne. A więc napiszcie, co chcecie, czy wam się podobało, zostawcie komentarz, ocencie film, napiszcie, co jeszcze można poprawić, a za tydzień zajmiemy się chwytem przednim oraz czy M szesnaście powinno się używać z chwytem, czy bez chwytu. Więc to tyle na dziś, pozdrawiam, cześć.